Wtedy właśnie zjawił się lis. Dzień dobry, rzekł lis. Dzień dobry, odparł grzecznie mały książę, który odwrócił się, lecz niczego nie zauważył. Tutaj jestem, rzekł głos. Pod jabłonką. Ktoś ty? Spytał mały książę. Śliczne z ciebie stworzenie. Jestem lisem, rzekł lis. Chodź, będziemy się bawić, zaproponował mały książę. Jest mi tak smutno. Nie mogę bawić się z tobą, rzekł lis. Nie jestem oswojony. Och, przepraszam, wykrzyknął mały książę. Ale po namyśle dodał. Co to znaczy oswojony? Nie jesteś stąd, zauważył lis. Czego tu szukasz? Szukam ludzi, rzekł mały książę. Co to znaczy oswojony? Ludzie, rzekł lis, mają strzelby i polują. To denerwujące, hodują także kury. To jedyne, co w nich może zainteresować. Szukasz kur? Nie, rzekł mały książę. Szukam przyjaciół. Co to znaczy oswajać? To rzecz, która poszła w zapomnienie, rzekł lis. To znaczy tworzyć związki. Tworzyć związki? Oczywiście, rzekł lis. Jesteś dla mnie tylko małym chłopcem, takim samym jak 100 000 innych małych chłopców. Nie potrzebuję ciebie, a ty nie potrzebujesz mnie. Dla ciebie jestem po prostu lisem, jak 100 000 innych lisów. Ale jeśli mnie oswoisz, będziemy siebie nawzajem potrzebować. Ja stanę się dla ciebie jedynym na świecie. Zaczynam rozumieć, rzekł mały książę. Jest taka róża. Myślę, że ona mnie oswoiła. Możliwe, rzekł lis. Na tej ziemi wszystko może się zdarzyć. Och nie, to nie było na ziemi, rzekł mały książę. Lis wyglądał na bardzo zaintrygowanego. Na innej planecie? Tak. A są na tej planecie myśliwi? Nie. O, to interesujące. A kury? Nie. Nie ma rzeczy idealnych, westchnął lis. Lis kontynuował myśl. Moje życie jest monotonne. Poluję na kury, a ludzie polują na mnie. Wszystkie kury są do siebie podobne, tak jak podobni są wszyscy ludzie.
A więc popadam w znudzenie. Ale jeśli mnie oswoisz, moje życie nabierze blasku słońca. Poznam dźwięk kroków różniących się od wszystkich innych. Inne kroki powodują, że chowam się pod ziemię. Na dźwięk twych kroków, jak na dźwięk muzyki, wybiegnę z norki. No, popatrz. Widzisz tam w oddali pola zbóż? A, nie jadam chleba. Zboże jest dla mnie bezużyteczne. Łany zbóż z niczym mi się nie kojarzą. A to jest smutne. Ale ty masz złocisty kolor włosów. Kiedy mnie oswoisz, będzie cudownie. Zboże, które jest złote, będzie mi zawsze ciebie przypominać. I spodoba mi się szmer wiatru w zbożu. Lis zamilkł i długo przyglądał się małemu księciu. Proszę cię bardzo, oswój mnie, powiedział. Bardzo chętnie, odparł mały książę. Ale nie mam wiele czasu. Muszę poznać bardzo wiele rzeczy i odnaleźć przyjaciół. Tylko rzeczy oswojone nadają się do poznania, rzekł lis. Ludzie nie dysponują już wystarczającą ilością czasu, żeby coś poznać. Kupują gotowe wyroby u sprzedawców, a ponieważ nie ma sklepów z przyjaciółmi, ludzie już ich utracili. Jeśli pragniesz mieć przyjaciela, oswój mnie. A co trzeba zrobić? Spytał mały książę. Należy zachować cierpliwość. Należy zachować cierpliwość, odparł lis. Najpierw usiądziesz w pewnym oddaleniu ode mnie, o tam, w trawie. Popatrzę na ciebie kątem oka, a ty nic nie powiesz. Język to źródło nieporozumień. Lecz każdego dnia będziesz mógł przysunąć się trochę bliżej. Nazajutrz mały książę powrócił. Byłoby lepiej, gdybyś wracał stale o tej samej porze, rzekł lis. Jeśli będziesz przychodził przykładowo o 4:00 po południu, zacznę być szczęśliwy już o 3:00. Im będzie robiło się później, tym będę szczęśliwszy. O 4:00 będę niespokojny i zacznę się wiercić. Odkryję cenę, jaką należy zapłacić za szczęście. A jeżeli będziesz przychodził o byle jakich porach, nigdy nie będę wiedział, o której godzinie przygotować moje serce. Należy przestrzegać pewnych rytuałów. A co to jest rytuał? Spytał mały książę. To także coś zupełnie zapomnianego, rzekł lis. To powoduje, że dzień różni się od innych dni, godzina od innych godzin. Moi myśliwi na przykład przestrzegają pewnego rytuału. Co czwartek tańczą z dziewczętami we wsi. Dlatego więc czwartek jest dniem cudownym. Chodzę na spacerek aż do winnicy. Gdyby myśliwi tańczyli, kiedy popadnie, dni byłyby do siebie podobne i nie miałbym chwili odpoczynku. Tak więc mały książę oswoił lisa. A kiedy zbliżyła się pora rozstania... Och, rzekł lis, zbiera mi się na płacz. To twoja wina, odparł mały książę. Nie życzyłem tobie źle, to ty chciałeś, żebym ciebie oswoił.
Oczywiście, rzekł lis. Ale zbiera ci się na łzy, rzekł mały książę. Oczywiście, rzekł lis. Więc niczego ci to nie dało. Dało, odpowiedział lis, ze względu na kolor zboża. A potem dodał: idź popatrzeć na różę. Pojmiesz, że twoja róża jest jedyna na świecie. Przyjdziesz pożegnać się ze mną, a ja dam ci w prezencie pewien sekret. Mały książę poszedł popatrzeć ponownie na różę. Nie przypominacie w ogóle mojej róży. Jeszcze nie stałyście się niczym. Nikt was nie oswoił i wy nikogo nie oswoiłyście. Mój lis był taki jak wy. Był sobie zwykłym lisem, podobnym do 100 000 innych, ale zaprzyjaźniłem się z nim i teraz jest jedyny na świecie. Bardzo zakłopotało to różę. Jesteście piękne, lecz puste, dodał jeszcze. Nie można dla was umrzeć. Oczywiście jakiś zwykły przechodzień mógłby pomyśleć, że moja róża jest do was podobna. Ale jedynie ona jest ważniejsza od was wszystkich, ponieważ to ją podlewałem. To ją właśnie włożyłem pod klosz. Ją ochraniałem parawanem. To dla niej zabijałem gąsienice, prócz 2 czy 3 hodowanych na motyle. To jej narzekań i przechwałek słuchałem, a czasami milczałem w jej towarzystwie. Bo to moja róża. I powrócił do lisa. Żegnaj, powiedział. Żegnaj, powiedział lis. Oto mój sekret. Jedynie sercem można wszystko jasno poznać. To, co najważniejsze, skrywa się przed wzrokiem. To, co najważniejsze, skrywa się przed wzrokiem, powtórzył mały książę z zamiarem zapamiętania. To czas, jaki poświęciłeś twojej róży, czyni ją tak ważną. To czas, jaki poświęciłem mojej róży, powtórzył mały książę z zamiarem zapamiętania. Ludzie zapomnieli o tej prawdzie, rzekł lis. Ale ty tego nie rób. Już zawsze będziesz odpowiedzialny za to, co oswoiłeś. Jesteś odpowiedzialny za swoją różę. Jestem odpowiedzialny za moją różę, powtórzył mały książę z zamiarem zapamiętania.